Chciałem się z wami podzielić e, moją opinią, e, taką już powiedzmy, że trochę z pola, bo ostatnio sobie trochę ciąłem tym, tym Pro e, i powiem wam, że naprawdę dobrze się tnie takim sekatorkiem. E, ja mam e, trzy sztuki sekatorów tam G zero cztery, osiemset dwadzieścia osiem, F trzydzieści pięć z bateriami na plecach, ale takim też jest, e, też jest nieźle. Tutaj <clears throat> mam, dla, żeby wam pokazać, jak, jak z dużą baterią, kabel włożony do rękawa i tutaj mamy tą baterię w tym, w tym fabrycznym zestawie, jak jest ten pasek z kaburką na, na baterię i tak można sobie ciąć, chociaż dwójką, tą baterią mniejszą tnę, tnę po prostu bez kabla, bo wydaje mi się, że nie jest na tyle ciężki, żeby, żeby trzeba było ten kabel zakładać. No co prawda to wiadomo też na, na wysokości tak do, do, do klatki, do głowy, jak się tnie z tą baterią, to jest w porządku, gorzej jak trzeba rękę podnosić wyżej, ale, ale, taki, ale ten sekator wydaje mi się, że przy praktycznie każdym typu nasadzeń się, się sprawi. Nie muszą to być młode drzewka, bo, bo wcześniej tak myślałem, że może bardziej do młodych, ale na grubszych też sobie daje radę. E, no daje radę. No tnie normalnie, całkowicie bez... No wiadomo, G zero, jak mam G zero cztery, on e, robi te, te cięcia takie, no dużo szybszy jest, e, lżejszy, chociaż tak jak mówię tutaj ta masa, no jest, tak jak z kablem jest co, z około stu gram różnicy, e, więcej ten, ten waży co, co G zero cztery, ale, ale nie jest taki ciężki znowu, jak się nim tnie. Tu mam też teraz baterię dziesiątkę, bo ciąłem na dwójce, ona się zużyła. Z tymi czasami yy, pracy na tych bateriach, bo, bo często ktoś tam pyta o to, no słuchajcie, no to mówię, taki jest ten czas na małej około trzech godzin, na dużej około pięciu. Wszystko zależy, co pójdziemy ciąć, no bo jeżeli to będą jakieś takie drobniejsze, młodsze drzewka, chociaż czy nawet takie tutaj może już na takich starszych trochę, trochę, trochę krócej pochodzi, no ale, ale jak będą jakieś młode czy jakieś dziewiątki, to bardziej klikanie. I tak, ja na przykład jak tnę, no to, to tylko na tym małym rozwarciu. Jak się zdarzy ta grubsza, nie powiem, bo przełączanie w G zero cztery to takie błyskawiczne, no jednak jest wygodniejsze, no bo teraz tak tnę sobie takim, chcę przeciąć jakąś grubszą gałąź jedną, a to powiedzmy będzie właśnie ze dwie jakieś się trafią na drzewo i co, i zatrzymuję się, obcinam jedną, znowu się zatrzymuję, pikam i dopiero, dopiero tnę dalej, nie? Ale, ale tak to naprawdę jestem bardzo zadowolony z tego, z tego sekatora i wydaje mi się, że, Trochę dam odpocząć teraz G zero cztery i potnę sobie tym jeszcze, jeszcze dalej. Zaraz przejdę do, do tej kwatery, którą tam mam do wycięcia. To potnę jeszcze grubsze gałęzie i, i wam pokażę, jak to tam tnie tak jedna za drugą grubsze gałęzie. Dobra, już doszedłem do starej kwatery. E, jak się idzie i ma się tak sekator tu na, na nodze, to strasznie to wali o, o nogę. I z moją kaburką też jest problem, o, nie wiem czy tu widać, trochę się już naderwała. E, to z takich minusów tego sekatora. A no i ten, ten pasek trzeba sobie, no kurde, nie wiem jak wam dobrze pokazać, trzeba sobie dobrze zacisnąć, bo mi miałem go trochę wyżej. Zjechał teraz niżej, już czuję, że, że spada. Dobra, tu mam takie, a, duże rozwarcie. Trochę powycinam tego. Chciałem coś grubszego, o to, dobra. Na większe. O, trochę za duże, ale... Dobra, i teraz zrobiłem <laughs> tak, jak się nie powinno robić. Nabiłem sekator, ale dobra, jest pod kątem. O. No jest, no nie jest kurna jakoś mega gruba. Ale to już ledwo wchodzi. Nie, tak, tak nie wchodzi. O. Dotąd. No to nabijemy. Ale jak widać, on to... On to normalnie tnie. Ech, kurna, coś jeszcze może z jakiejś innej, żeby było podobnej grubości. Kurna, to już wszystko powycinałem do innych filmów. Tu mamy. No tak, może bliżej będzie. O, widzicie, teraz już akurat jest na, na sęku. No ale nie. Poszło za, za drugim razem. Wezmę tu dalej. Trochę pod kątem. Za grubo, ale... O. No tylko mówię, to już akurat jest na... Tam było kilka tych gałęzi takich. Ale no chciałem pokazać wszystko tak, że to każdy... Wiadomo, nie będę pokazywał, że jest wszystko tylko idealnie. Trzeba pokazać, jak coś jest też nie tak. No ta... Tak, to co mu wchodzi w te ostrze, to no praktycznie nam wszystko sobie przecina. Nie ma problemu. No tu widzicie, tu mam kwaterę, no która jest do wyrwania, no to dlatego, bo to już jest starzywo, to jest co tu wycinać grubego, ale, no ale tak normalnie to powiedzmy Takich grubych bardzo jakoś, no wiadomo, że różne są sady, każdy ma tam inny w różnym wieku te nasadzenia. No ale widzicie, on tam, no jakoś nie, nie ma tak, żeby jakoś bardzo sobie nie radził, żeby jakoś spowalniał jak tnie takie gałęzie. O, tu mamy coś akurat jego grubości. No ale nie, no wszystko ciachnięte. Także powiem wam, że no w tych pieniądzach to moim zdaniem e, dobry sekator. No szkoda, że nie jest trochę szybszy. No jest, tak jak może widzieliście porównania, jest szybszy od jakiejś Fujiwary, no od G zero cztery jest sporo wolniejszy. E, ale od G zero cztery za to ma lepiej osadzone przeciwostrze, czyli tam jest mniejsze ryzyko, że się, że się rozwali o przycięciu takich gałęzi teraz grubszych jedna za drugą. I co jeszcze? Hmm, o, tutaj ta śrubka, użytkownicy G zero cztery to wiedzą, o co chodzi z tym luzowaniem, tutaj tego już nie będzie. E, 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 tu, tu z minusów na pewno tego sekatora to nie mam jak teraz pokazać, ale śruba ta centralna nie ma e, tam otworu do smarowania, więc nie ma jak tam napuszczać żadnej oliwki. E, trzeba co jakiś czas po prostu rozkręcić. No nie, ja akurat sobie tam niedawno czyściłem, to, to mam jeszcze, jeszcze widać ten smar. Trzeba rozkręcić ostrze od przeciwostrza i smaru nałożyć. E, a to to jeżeli chodzi o serwisowanie takiego sekatora. I co jeszcze? Na pewno będę robił teraz porównanie z F trzydzieści pięć, bo teoretycznie no parę stówek się dołoży i ma się F trzydzieści pięć. F trzydzieści pięć, jeżeli chodzi o głośność, to... bo ten sekator nie jest, jest cichy moim zdaniem. Nie jest, nie jest głośny, na pewno jest dużo cichszy od, od G zero cztery. Porównam go jeszcze z F trzydzieści pięć i porównam sobie jeszcze też budowę F trzydzieści pięć, jak to y, wygląda z tym modelem konkretnie, bo tam porównania z G zero cztery już, już były. No, także na pewno śledźcie filmy, będzie, będą jakieś też inne kolejne porównania tego modelu, jeżeli komuś się ten model spodobał.